Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame and put your name to shame. Cover up your face. You can't run the race. The pace is too fast. It just won't last.
You love the way I look at you while taking pleasure in the awful things you put me through. You take away if I give in. My life, my pride is broken. You like to think you're never wrong. You live what you've learned. You have to act like you're someone. You live what you've learned. You want someone to hurt like you. You live what you've learned. You wanna share what you've been through. You live what you've learned. You love the things I say I'll do. The way I hurt myself again just to get back at you. You take away when I give in. My life, my pride is broken.
Cześć, to jest odcinek piąty. Tak, piąty. Chciałem wam powiedzieć, że znalazłem fajny teren. No, nawet nie fajny, nie dosyć taki fajny, nie aż taki super fajny, ale bardziej płaski niż te moje tutaj góry. Dlatego biorę teraz rzeczy i lecę. Ale nie będę wam pokazywał jak... <laughs> Nie, że lecę, tylko że pójdę tam, no, bo to trochę daleko jest. Nie będę was zanudzał marszem takim. Dlatego po prostu przeskoczę o ten etap tam dalej. I tam się wybuduję. Cześć. Do zaraz. Dobra, już jestem. Właśnie doszedłem tutaj, już się właśnie noc robi. Trzeba będzie się po prostu gdzieś szybko wybudować. Ale zrobię to już jutro. Zostawię te nagrania. U was to, no właśnie, u was to szybko minie, ale ja dopiero jutro to będę budował, więc cześć. No do zaraz. I dobranoc, bo ja teraz idę spać. Dobra, cześć, jest już ranek. No u was to minęło chwilę. Jak widzicie, jeszcze skopałem trochę terenu. A teraz zacznę budować domek.
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. For what I've done, I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done. I'll face myself to
Dobra, to na razie tak będzie wyglądał mój domek. To jest dopiero początek.
Końcowy efekt zobaczycie później. Już nie będę. Na razie pokażę wam tylko tyle. A później wam dopiero pokażę. O tak. Później dopiero wam pokażę, jak cały wygląda. W szóstym odcinku zobaczycie cały domek.